Siema, wbijajcie na Discorda, do którego link w opisie macie w innych, w innych filmach, bo to jest coś sto jeden, jeśli się nie mylę. Nawet jeśli się mylę, to będzie najwyżej pod-, powtórka, trudno, albo do przodu coś. E, ogólnie na tym Discordzie w zakładce e, ogłoszenia o nagrywkach i streamach, coś takiego, e, jest komunikat, e, e, że potrzebuję ludzi do gry, e, do nagrywki znaczy, z takiej fajnej gry, do której, której nazwy nie powiem, bo nie pamiętam. Tam macie nazwy, możecie obczaić czas, macie do końca września, wtedy będę nagrywał ten, no chyba że już będzie dziesięć osób, bo ogólnie teraz wam mniej więcej skrócę, po prostu nie powiem wam gry. Jak będzie dziesięć osób, to chyba już mi starczy. I no ogólnie czas do końca września. Można powiedzieć, że już mam trzy osoby, więc już minimum jest spełnione, więc zgłaszajcie się, jak jesteście chętni. Ale zobaczcie oczywiście, co to jest za gra.